Państwo wiecie doskonale, że mamy najrozmaitsze gospodarstwa i małe, i średnie, i duże, hodowlane i uprawy ziemi, i uprawa najrozmaitszych roślin. Dzisiaj akurat jesteśmy w gospodarstwie pana Wilczewskiego w województwie podlaskim, gdzie pan gospodarz uprawia borówkę amerykańską na 600 hektarach. Jest wielkim eksporterem. Jest eksporterem, a właśnie eksport Polski, eksport polskiego rolnictwa to bardzo jasno świecąca gwiazda, bo poprzez to dokonujemy jednocześnie przyciągnięcia kapitału do Polski. Poprzez to wzbogacają się polscy rolnicy. I cieszę się bardzo, że na tej trudnej podlaskiej ziemi akurat borówka amerykańska ma swoje dobre miejsce i można na niej korzystać. Zresztą spędziliśmy trochę czasu, pan gospodarz zdążył mi opowiedzieć o wielu ciekawych bardzo rzeczach, o korzystaniu z nowoczesnych rozwiązań, jak działka przeciwgradowe, o korzystaniu z bardzo nowoczesnych rozwiązań meteorologicznych i oczywiście wszystkich innych związanych z rolnictwem w wąskim rozumieniu tego słowa. Szanowni Państwo, oczkiem w głowie naszego planu dla rolnictwa są także rodzinne gospodarstwa rolne. Zdrowa żywność, żywność, która ma krótką drogę od pola do stołu, to coś, o czym bardzo często rozmawiam z posłami Prawa i Sprawiedliwości, także z tej ziemi. I nie dalej jak chyba przedwczoraj rozmawialiśmy z panem posłem Lechem Kołakowskim, z panem posłem Mieczysławem Baszko, z panem posłem Jarosławem Zielińskim właśnie o rolnictwie. Dla województwa podlaskiego, ale też dla całej Polski. Jakie rozwiązania są najlepsze? Otóż między innymi właśnie te, które dotyczą rolniczego handlu detalicznego. Pan Wilczewski jest przedsiębiorcą, można powiedzieć, rolniczym w dużej skali, ale jest bardzo wiele, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy gospodarstw mniejszych, małych. I one też produkują, nie tylko na własne potrzeby i mogą sprzedawać. Dlatego Zwiększyliśmy pulę sprzedaży w rolniczym handlu detalicznym z 40 tysięcy złotych do 100 tysięcy złotych bez podatku. Zerowy podatek dla tych wszystkich rolników, którzy chcą w tej mniejszej skali próbować rozwijać skrzydła na rynki lokalne, ale nie tylko właściwie na rynki lokalne, bo w zależności od produktu można próbować docierać z nim szerzej poza województwo. Te zasady obowiązują na terytorium całej Polski. Dlatego też w twardych negocjacjach z Unią Europejską kilka miesięcy temu wynegocjowaliśmy największy pakiet dla rolnictwa. To 34 miliardy euro ze wspólnej polityki rolnej, ale także Krajowego Programu Odbudowy. I ponad tym są środki z budżetu państwa polskiego, Polski Ład dla rolnictwa, dopłaty do paliwa rolniczego i dzisiaj pracujemy też nad czymś, o czym dyskutowaliśmy z rolnikami tutaj z tej ziemi, nad powszechnym programem ubezpieczeń. Wiemy doskonale, że te klęski żywiołowe potrafią być zmorą polskiego rolnika, polskiego rolnictwa. Będziemy rozwijali szybko koncepcję i opracowywali legislację tak, żeby ubezpieczenie od różnego rodzaju klęsk żywiołowych w końcu pozwoliło odetchnąć rolnikom pod niebem polskim na różnych szerokościach geograficznych. Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, rzeczywiście to wspaniały polski sektor eksportowy, ale przede wszystkim to jest sól ziemi i jesteśmy wdzięczni polskim rolnikom za wspaniałą, polską, zdrową żywność. Sprawdzajmy, szanowni Państwo, co kupujemy, czy jest to produkt polski. Nakłaniam do tego bardzo serdecznie, żeby kupować od polskich rolników w handlu detalicznym, a jeśli w sklepach, to właśnie też patrzeć, czy to jest produkt polskiego rolnictwa, polskiego rolnika. We wszystkich możliwych miejscach i na wszystkich możliwych etapach produkcji i sprzedaży będziemy wspierać polskiego rolnika i polskie rolnictwo.
W 1992 roku pojawiła się u nas taka roślina, która nazywa się borówką amerykańską i w tej chwili przeżywa swój rozkwit. Na początku jej było mało, zaczynaliśmy od hektara, w tej chwili mamy 600 hektarów. W ubiegłym roku było tego około 5000 ton, z tego 97% eksportu. Eksportujemy na wszystkie kraje Europy. Zatrudniamy około w sezonie 2,5 tysiąca osób do zbioru i do ekspedycji. Na pewno są kłopoty, bo w tej chwili mamy dużą konkurencję Rumunii, Serbii, Kosowa, Ukrainy. Te państwa się budzą, mają o wiele bardziej przyjazny klimat do produkcji tej rośliny, tych owoców, ale jak na razie dajemy sobie radę. Dzisiaj mamy 22 lipiec 2021 roku, przeżywamy bardzo wielką chwilę, bo gościmy tutaj Premiera, no, niesamowite wydarzenie w naszej rodzinie, w naszym gospodarstwie. I bardzo dziękuję, panie premierze, za to, że zawitał dzisiaj do nas. Dziękuję bardzo.